Dlaczego założono Fundację Klub Szefów Kuchni i jaka jest misja tej organizacji?
Organizację założono 10 lat temu. Założono ją na Darze Młodzieży, też specyficzne miejsce. To było takie pierwsze miejsce, gdzie zjechało się około 100 szefów kuchni i wypłynęliśmy na 24-godzinny rejs Darem Młodzieży i wróciliśmy do portu i tam zapadła decyzja i właściwie już pierwsze gdzieś tam organizacyjne spotkanie było Klubu Szefów Kuchni. Nam chodzi przede wszystkim o to, żeby pomagać młodym ludziom, ale nie tylko młodym ludziom, bo pomagamy dzieciom, które mają problemy ze wzrokiem. Wszystko, co się kojarzy z czymś, co możemy dać, to fundacja jak najbardziej jest w stanie przygotować. To są eventy, to jest konkurs kulinarny, czy to jest Orkiestra Świątecznej Pomocy, gdzie gotujemy 5000 litrów zupy, gdzie mamy restaurację w namiotach TVN-u na 600 osób i robimy to już od kilku lat, czyli większe tego typu imprezy czy imprezy. Jeżeli tylko wszędzie jest gdzieś można dołożyć cegiełkę, to tam fundacja jak najbardziej pracuje, plus do tego młodych ludzi, którzy uczestniczą, tak jak jest Iwona Niemczewska, która jest wiceprezesem fundacji, jest trenerem Marcina i Marcin został wicemistrzem świata, była jego trenerem, czyli pracujemy z różnymi ludźmi.
Kto ze znanych kucharzy należy obecnie do Klubu Szefów Kuchni?
To jest zawsze takie trudne pytanie, co to znaczy znany? Znany z telewizji, czy znany z tego, że jest dobrym fachowcem? Jest wielu bardzo dobrych fachowców, którzy tak naprawdę są w tyle, nie wychodzą na ekran i bawią się, to jest ich pasja, a są ludzie, którzy są telewizyjni. Oczywiście też i są takie osoby, ale my przede wszystkim skłaniamy się do tego, żeby to byli ludzie, którzy chcą dać coś od siebie organizacji, ale organizacji przez pracę na rzecz innych ludzi.
Prezesowanie prestiżowej fundacji niesie za sobą wiele przywilejów, jak i również nowych obowiązków. Jak na co dzień wygląda pańska praca?
Tak jak myślę, że każdego szefa kuchni, czyli mnóstwo rzeczy do zrobienia, do tego trzeba poświęcić minimum godzinę czasu na odpisywanie na maile, na spotykanie z różnymi ludźmi, bo mnóstwo organizacji się zgłasza do fundacji, prosząc o pomoc, czy ludzie prywatni, i trzeba gdzieś tam układać tak, żeby nie pominąć, nie obrazić, ale fundacja nie jest w stanie wszystkim pomóc i wysyłać pomoc wszędzie. No nie da się. Jeszcze jesteśmy za mali.
Jak widzi Pan tą organizację za 5 lat?
No to jest trudne pytanie. No, mam nadzieję, że ktoś, kto po mnie przejmie tą organizację, dołoży jeszcze cegiełkę, żeby to było przedsiębiorstwo. Mi zależy na tym, żeby fundacja była przedsiębiorstwem, które potrafi wspierać polską gastronomię, ale też jest partnerem dla wielu innych organizacji pozarządowych czy rządowych. To oczywiście my nigdy się nie wypieramy, ale bardzo nam zależy na współpracy z różnymi organizacjami. Tak robimy już z kilkoma, współpracujemy i to przynosi efekty. Chociażby 2 tygodnie temu organizowaliśmy wspólnie Czas na Wzrok, gdzie 1760 dzieci dostaną badania lekarskie za darmo i każde dziecko dostanie okulary. I to nas bawi. Za 2 tygodnie mamy następną akcję, także co chwilę coś się dzieje.
Jest Pan jurorem oceniającym talenty kulinarne na festiwalach i konkursach w Polsce i za granicą. Jaka jest kondycja polskiej gastronomii w porównaniu do jej odpowiedników w innych krajach?
To jest różnie, tak? Ja myślę, że jesteśmy bardzo kreatywni i ja cenię polskich szefów kuchni. Uważam, że na produkty, które mamy, na dostępność, często na brak sprzętu, na brak pieniędzy, to uważam, że jesteśmy doskonali, bo wiem, jak wygląda to za granicą. Tam szefowie kuchni, organizacje są sponsorowane przez rząd. Czy rząd, czy władze miasta, dużych miast. U nas tego nie ma. Tutaj każdy musi samemu ciągnąć ten sznurek i starać się. Duży szacunek dla polskich szefów kuchni. Oczywiście no, zawsze, wszędzie gdzieś są różne animozje, ale fajnie, jak one są na tle kulinarnym, a nie personalnym.
Czy ocenianie pracy innych to trudne zadanie dla doświadczonych szefów kuchni? Czy lubi Pan to robić?
Wie pan co, to jest przyjemne, tak? Bo przede wszystkim znowuż się uczymy. To jest po pierwsze. Bo jeżeli dostaję talerz, to też widzę nowe połączenia, nowe smaki. Techniki zazwyczaj już człowiek zna, ale połączenia ciekawe to też jest dla mnie duża przyjemność. Oczywiście nie jest to łatwe, bo jeżeli startuje 10 ekip, to wszystkich trzeba ocenić równo, czyli dostajemy talerz i skupiamy się tylko na tym talerzu, nic poza tym. Wchodzi następny i oceniamy go i tutaj jest wiele. To są tekstury, to jest temperatura, to jest smak, mnóstwo rzeczy, zastosowane techniki i to decyduje później o zwycięstwie. Nie do końca, bo są oczywiście jurorzy techniczni, którzy sprawdzają, czy technicznie zostało to dobrze zrobione.
Jest Pan szefem kuchni i współwłaścicielem warszawskiej restauracji Pink Lobster. Co jako szef kuchni poleca Pan szczególnie z menu restauracji?
No, trudno nie powiedzieć o zupie rybnej, którą gotuję 20 lat i gdybym ją wyrzucił z karty, już raz spróbowałem, no to był hałas, szybciutko wprowadziliśmy z powrotem. Oczywiście jest to ceviche, mamy deser, fantastyczną ośmiornicę, czyli gdzieś tam budujemy i mamy tą kotwicę, na którą goście chętnie przychodzą.
Czym kieruje się Pan, układając kartę dań w swojej restauracji?
Przede wszystkim sezonowością. To jest numer jeden, ale też gustami gości. To jest też jeden z ważniejszych elementów.
Rozumiem, dziękuję bardzo.
Dziękuję.